Dowiedz się, jak sprawdzić hasło sieci bezprzewodowej na urządzeniu z systemem Android. Przesuń po ekranie w dół, od górnej krawędzi i przytrzymaj pozycję z siecią bezprzewodową. Jeśli nie widzisz tej pozycji, otwórz ustawienia, wybierz kategorię Sieć i Internet i naciśnij na pozycję z siecią bezprzewodową. Wybierz sieć, której hasło chcesz sprawdzić. Naciśnij na opcję Udostępnij. Hasło sieci zostanie wyświetlone poniżej kodu Q R. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.